Czy wiecie, jak można poznać człowieka z Indii, który jest z regionu Punjab? O tym za chwilę. Cześć! Hej! Jeszcze raz, kurde. Cześć, hej, dzień dobry. Dzisiaj pokażę Wam, jak w domu można zrobić czerwoną fasolkę po indyjsku. Rajma chawal. Do tej samej potrawy będziemy potrzebowali 200-300 gram czerwoną fasolę. Najlepiej na noc umoczyć na wodzie, potem następnego dnia gotować i one są wtedy tak mięciutkie. Ale wodę nie wyrzucać wszystkiego, bo woda nam będzie potrzebna, żeby dodać do sosu. Dodatkowo będzie potrzebny kmin rzymski, kolendra mielona potrzebna, czarny kardamon potrzebny, zielony kardamon, jeśli macie całe, ja akurat w tej chwili nie mam, więc mam mielone, więc dam mielone, kurkumę, garam masala wiadomo. Jeśli chcecie zobaczyć, jak w domu można zrobić fantastyczne, to gdzieś tu albo w opisie dam przepis i link do przepisu. Do tego jest ostry chili cayenne, dwa ostre zielone chili, pasta imbirowa czosnkowa, gdzieś tu jest przepis, jak to się robi w domu. Trzy średnie cebule czerwone, cienko siekane, tak, i trzy średniej wielkości pomidory, krótko siekane. Olej do smażenia, około 2 łyżeczki i sól do smaku. Zaczynamy. Olej już jest gorący. Dodajemy tu kmin rzymski. Kiedy już zaczniemy czuć ten zapach kminu, dodajemy
Nad kurdeszami, kurdesz, kurdesz, nad kurdeszami.
pastę imbirową czosnkową i mieszamy przez minutę, dwie, żeby ten surowy smak czosnku, żeby się zniknął. I bardzo proszę uważajcie, żeby tel nie... Zresztą tel, słowa tel to jest olej po hindi. Żeby olej nie prysnął na was, bo to jest bolesne. Minuta już minęła. Teraz dajemy cebulę. Jeszcze moja prośba. Kiedykolwiek gotujecie w domu, to wiadomo, ręce musi być umyte.
Hurra! Świetna rada, wujku, bardzo dobra rada.
Podwyższam temperaturę do średniej. Zrobimy ten sam trik, czyli dodam troszeczkę sól na cebulę, co powoduje, że cebula szybciej się gotuje, bo cebulka przez ten sól traci wodę. Zaraz wracamy. Ok, cebula już jest gotowa. Dodajemy tu czarny kardamon, zielony kardamon w proszku i wszystko ładnie pomieszamy.
Świetny widok niż z tej starożytnej kamery. Już 15-20 sekund minęły, więc dodamy teraz pomidory, zielone chili. Kiedykolwiek macie do czynienia z ostrą papryką, po wcinaniu chili umyjcie dokładnie ręce. Nie dotykajcie gdzieś tu, tu i tak dalej.
Da musst du doch nicht weinen.
A gdyby, broń Boże, dotykaliście gdzieś koło oczach albo gdzieś w bardziej wrażliwych miejscach, nie używajcie wody, używajcie mleko, pełno tłustego mleka i ono od razu łagodzi ból. To wszystko to będziemy mieszali. Zrobię ujęcie najpierw. <coughs> Kurde, ostry. Wszystko będziemy mieszali ładnie i przekryjemy to wszystko do momentu, kiedy cebula i pomidor i resztę składniki przyjaźnią ze sobą. Pozdrawiam Piotra Ognińskiego. Woda się wyparuje praktycznie całość i będziemy widzieli, że olej się wydobywa, to znaczy to jest ten moment, kiedy ta masala jest gotowa. Wtedy dodamy resztę składników. Wszystko jest pomieszane. Wracamy za 5 minut, ale będziemy cały czas pomieszali. Będzie to na średnim ogniu. Alex mi opowiada, jak mam mówić.
Tak.
I teraz sprawdzimy. Widzicie, olej w tej chwili już wychodzi, wpuszcza to, to znaczy ta masala już jest gotowa. To teraz dodamy wszystkie przyprawy, czyli kolendrę mieloną, kurkumę, garam masalę i ostre chili. Z tym chili musicie naprawdę uważać. Jeśli chcecie ostre, dodajcie tą ilość, której podałem tutaj. Robiliście ostrą wersję, a jednak jest za ostra, to po prostu, kiedy już potrawa będzie gotowa, dodajcie tam troszeczkę jogurtu. Wszystko teraz razem będziemy mieszali. Zrobimy na małym ogniu. Czy wiecie, jak można poznać Hindusa, który przychodzi z mojego regionu, czyli Punjab? Wszystkie faceci noszą taką bransoletkę. Ta bransoletka się nazywa kara. Sikhowie to samo noszą i Punjabie to też noszą. Więc już wiecie.
I przekrywamy to na dosłownie 2-3 minuty. Zaraz wracam. Zaraz sprawdzimy. Czas minął. Wow. Gdyby wyczuwali te zapachy. I jeszcze z tyłu kot chce łapać jakąś muchę. Jeszcze raz. Nagrywajmy, Alex, naprawdę. Jest późno w nocy. To już masala jest gotowa. Bierzemy naszą fasolkę i dodajemy do patelni. Wszystko ładnie będziemy pomieszali. Zrobię z tego mieszanie tu, dobra? Przekryjemy tą całość i wracamy za 8, 10, 12 minut. Dobra, niech będzie 15 minut. I wtedy powiem, co trzeba zrobić jeszcze dodatkowo. 10 minut już minęły.
Był to czołg piechoty.
Czas sprawdzić. Wow, ale mi para walnęła w nos. Teraz, co trzeba zrobić? Wziąć tą, jak to się nazywa to? Łyżeczkę. Łyżkę i zgniatać fasoli. Co spowoduje, że sos będzie gęsty, ciut gęsty i będzie miało pełny smak tej fasoli. To daje takiego, o tak. I jeszcze dodatkowo, żeby dać taki mocny charakter do tej całej potrawy, bierzemy miętę, świeżą miętę, posiekaną i posypujemy. To da taki ekstra kick, takiego ekstra kopa. I wszystko razem będziemy pomieszali, aż ten mięta da swój zapach i smak. Dodatkowo ostatni krok to jest dodawanie sól. Musimy pamiętać, że my daliśmy sól, kiedy cebula tylko była w patelni, żeby cebula szybciej się gotowała. Więcej nie da się poprawić, mało da się poprawić. Wszystko ładnie pomieszamy. I nawet jak teraz widzicie, to ten sos, który jest, to jest już taki gęstawy, przez to, że zgniataliśmy część z tych fasoli. Nie za dużo, ale tak z wyczuciem. I teraz ostatni krok, dodajemy garstkę posiekanej kolendry.
Jeśli nie lubicie kolendry, bo jest czasami tak, bo na przykład moja żona nie lubi kolendrę, to możecie ominąć ten krok. Żona najważniejsza, dziewczyna najważniejsza, pamiętajcie. Wszystko pomieszamy, przekrywamy to i wracamy finalnie za 2-3 minuty. Ok, 2 minuty już minęły. Czas sprawdzić, żeby się nie spieprzyło. Dzieci, nie słuchajcie tego. Wow. Zajebiście. Nic nie trzeba. Wyłączamy i serwujemy. Zobaczcie, jak pięknie to jest. A na dekorację damy kolendrę lub pietruszkę. Chodź, Alex, posmakujesz. Uważaj, gorący jest.
No wiem.
I będziemy jedli. Haha!
My uwielbiamy jeść wszystkie indyjskie potrawy do jakichś mega świetnych filmów, czy starych, czy nowych.
Dobra, idź, idź.
No.
I tą potrawę możecie sobie zjeść z ryżem, z chapati, z parantą. Jaki to jest dobry. Jeśli Wam się podoba ten przepis, lajkujcie ten kanał, skomentujcie się, subujcie się. To daje mi dużo motywacji i oczywiście kanał mojego syna, pana Karmelka. Gdzieś tu będzie link.
Tak jeszcze.
Chamska reklama. Piszcie komentarze, jakie inne przepisy by wy chcieli. Spróbuję tego zrobić. Jeszcze ważna kwestia. Z przepisami nie będę zrobił bardzo skomplikowanych przepisów, bo po prostu tego nie zrobicie. Więc zacznijmy od po kolei, po kolei, po kolei. Jeśli tak będziecie zrobili, będziecie superowymi indyjskimi kucharzami. Pa! Buziaczki. Ciszej, proszę. Muszę kończyć już tą, tak?
Okej.
Wyłącz tą. Wyłącz tą, wyłącz tą.